Kukiz. Proszę.
Dzień dobry, panie ministrze.
A to jeszcze istnieje? Ugrupowanie Cześć.
Chciałbym się odnieść do expose.
Do tej złośliwości, tak? Nie. <laughs> Czy jeszcze istnieje?
Istniejemy jeszcze i mamy się bardzo dobrze. 25 października się przekonamy o tym.
Dobra.
Chciałbym się odnieść do expose Donalda Tuska z 2007 roku, gdzie Donald Tusk obiecywał wiele różnych ciekawych rozwiązań w kwestiach ustrojowych, takich jak jednomandatowe okręgi wyborcze, pozbawianie władzy przywilejów, w kwestiach gospodarczych takie jak obniżka podatków czy obniżka deficytu publicznego. Tymczasem przez 8 lat nic z tych postulatów nie było realizowane. Może kilka procent.
Nieprawda, że nic.
I na chwilę obecną składacie nowe obietnice odnośnie reformy składek, odnośnie reformy prawa pracy. I moje pytanie jest takie, bo można odnieść wrażenie, że bardzo lekko podchodzicie do składania obietnic, a bardzo opornie wam idzie realizacja ich. Czy jaka jest wasze podejście do złożonych już obietnic i jaka jest gwarancja dla wyborcy, że wy kiedykolwiek zrealizujecie, bo już wątpię w to, że zrealizujecie expose z 2007 roku, ale obecne
Ja rozumiem, że pytanie, poprawicie się?
Dobrze, po kolei, po kolei.
obietnice.
Po pierwsze tak, spójrzmy, zaraz opowiem o expose Tuska, ale niech pan spojrzy na expose pani premier Kopacz 11 miesięcy temu i niech pan sobie zerknie na stronę rządową, gdzie jest punkt po punkcie pokazane, co się stało. 95% spraw jest załatwionych. Ale wróćmy do Tuska, żeby nie było, że uciekam od pytania. Mówi pan o jednookręgowych okręgach, jednomandatowych, przepraszam, okręgach wyborczych.
Jednomandatowych.
Ja wiem, że wam to leży na sercu. To był postulat Platformy Obywatelskiej. Niech pan zobaczy, gdzie mamy jednomandatowe okręgi. Wszystkie samorządy mamy wprowadzone w Senacie, natomiast jeżeli chodzi o Sejm, był nieprawdopodobny opór właściwie wszystkich innych sił politycznych i nie było większości do przeprowadzenia takiego rozwiązania. Innym pytaniem jest też to, czy ten system powinien w takiej najbardziej ortodoksyjnej postaci działać w Polsce, bo ja akurat uważam, że raczej powinien być to system mieszany. Ma pan kolejny problem, czyli problem obniżania finansowania z budżetu państwa. To jest oczywiście też łatwo powiedzieć. Pytanie jest też, jak zrobić taki system, jeżeli się zabierze to finansowanie, jak zrobić taki system, który się wszystkim będzie podobał, bo to jest łatwiej powiedzieć niż zrobić. I też tylko Platforma Obywatelska
Panie pośle,
Ale jednak to obiecywaliście.
obniżyła głosami Platformy Obywatelskiej, obniżono o połowę te wydatki, a większość partii opozycyjnych głosowała przeciwko temu. Jeżeli pan mówi o podatkach,
ale panowie, ja zakładam, że myśmy jakiś czas temu w referendum, my Polacy rozstrzygnęliśmy to.
tak.
W związku z tym ta dyskusja, może jeden konkret.
Podatki.
Podatki.
Chciałbym się odnieść
O, obniżenie
Dlaczego?
właśnie do
podatków.
Bo ja chętnie się do tego odniosę.
podatków.
Powiem panu, to znaczy, niech pan spojrzy, bo sytuacja wygląda w ten sposób, że Wchodziliśmy w 2007 rok, to był akurat moment i początek 2008 wyjątkowej koniunktury gospodarczej w całej Europie. Po czym cała Europa wpadła w spiralę największego kryzysu od 80 lat. Polska jako jedyna się jeszcze rozwijała, ale zamiast rozwijać się 6-7% tak jak kiedyś, rozwijała się znacznie wolniej. I w tym momencie wszystkie państwa członkowskie, jakie ja znam, musiały niestety czasowo podwyższać podatki, zaciskać pasa, podejmować decyzje, które były nieodpowiedzialne. I czasami decyzje, które ludzie uważali za nieodpowiedzialne, tylko i nie spełniające obietnic. Tylko niestety, gdyby wprowadzić inne decyzje, to wtedy dopiero by się zaczęła spirala recesji gospodarczej i dopiero byśmy mieli problemy. Gdyby się pan wsłuchał wtedy w recepty opozycji, która suflowała, co należy zrobić, to dopiero byśmy mieli recesję gospodarczą. I na koniec panu powiem tak, ja się nie czuję z tym dobrze jako liberał, że się podnosi podatki, bo to nigdy nie jest łatwa decyzja, ale niestety w kryzysie finansowym, w momencie, kiedy się człowiek broni przed falą, która może zalać całą Europę, takie decyzje niepopularne trzeba podnosić.
Panie pośle.
W tej chwili sytuacja wygląda zupełnie inaczej.
Ale w takim wypadku albo okłamaliście państwo wyborców, składając obietnice, których nie wiedzieliście, że nie jesteście w stanie zrealizować, albo byliście niekompetentni na tyle, że nie byliście w stanie przewidzieć kryzysu, jak
W 2007 roku żaden noblista nie wiedział, jak będzie wyglądała sytuacja.
To ja myślę, że
jednak większość światowych ekonomistów przewidywała już ten kryzys.
Panie, panie kolego, ja tylko odpowiem.
jak na razie wystarczającą karą może jest ten dyskomfort pana ministra a propos liberała.
Nie, ja tylko odpowiem jedno, to znaczy, że w 2007 roku, gdyby rządy europejskie były w stanie przewidzieć ten kryzys, i ja nie mówię tylko o rządzie polskim, ale o paru innych rządach, to byłyby podejmowane zupełnie inne decyzje.
Mhm.
Mielibyśmy dużo szybciej nadzór bankowy, dużo szybciej mielibyśmy wspólną politykę gospodarczą, jeżeli chodzi o koordynację i być może udałoby się ten kryzys ominąć. Natomiast i notabene jeszcze pamiętajmy, że ten kryzys przyszedł ze Stanów Zjednoczonych. Teraz łatwo po kilku latach to oceniać i stroić mądrale, natomiast wtedy takich mądrych nie było. I owszem, jeszcze raz panu powtarzam, w 2007 roku można było obiecać, że się obniży podatki i ku temu to zmierzało, a potem sytuacja w Europie zmieniła się diametralnie. I niech mi pan poda przykłady państw Unii Europejskiej, bogatsze od nas, być może lepiej sytuowane, które w tym konkretnym momencie obniżały podatki, bo ja takich przykładów nie znam.